Dzień dobry. Często myślę o tym, jak zrealizować postawione przede mną zadania. Czasami też marzę o tym, aby moje marzenia, które już mam dobrze przemyślane, mogły się zrealizować. I co mogę zrobić, aby choć trochę przybliżyć się do celu realizacji tych marzeń? Każdy z nas jest inny. I oczywiście brzmi to jak banał, ale pozwól, że przedstawię Ci osobę z talentem elastyczność, która chce zachować poczucie bycia tu i teraz, nie planować zanadto do przodu, która jak zadamy pytanie, co chcesz robić za pięć lat, to będzie bardzo zaskoczona tym pytaniem, bo tak naprawdę nie ma żadnych planów. Z kolei obok niej stoi druga osoba z talentem osiąganie, która o niczym innym nie myśli, tylko o wyznaczaniu sobie kolejnych celów i ciągłym ich realizowaniu. Którą jesteś z tych osób? Dzień dobry, witam Cię serdecznie w podcaście Idź swoją drogą, skierowanym do osób, które chcą się rozwijać i odnaleźć swoją drogę zawodową. Znajdziesz w nim informacje o odważnych wyborach zawodowych, o poczuciu sensu w pracy, o tym, jak pracować w oparciu o swój potencjał i jak go odkryć, a także o talentach i mocnych stronach. O satysfakcji z tego, co robimy na co dzień oraz o podnoszeniu poczucia wartości, które jest potrzebne, aby móc pójść swoją drogą. Nazywam się Kasia Syrówka. Jestem prowadzącą i autorką tego podcastu, a także właścicielką firmy Syrówka kropka com, która wspiera klientów indywidualnych i organizacji w odkrywaniu i rozwoju mocnych stron. Odcinki Idź swoją drogą trwać będą nie dłużej niż dwadzieścia minut, wywiady zaś czterdzieści minut i będą ukazywały się w każdy pierwszy poniedziałek miesiąca. Są to historie moich doświadczeń zawodowych, doświadczeń moich klientów, a także wywiady z osobami, które przeszły niezwykłą drogę zawodową, zanim odkryły pracę, która dała im satysfakcję i poczucie sensu. Pamiętaj, tego podcastu możesz słuchać za darmo. Podziel się swoim odkryciem ze znajomymi, bliskimi, którzy podobnie jak ty chcą rozwijać się zawodowo. W każdej dobrej aplikacji podcastowej, takiej jak Apple Podcast, Spotify Podcast, Google Podcast, znajdziesz mój kanał Idź swoją drogą. Zapraszam Cię serdecznie do rozpoczęcia rozwoju swojej drogi zawodowej i do odsłuchania tego odcinka podcastu. Jak sądzisz, czy dzisiaj jest dobry dzień na to, aby uchwycić swój cel? Cel tego, co robisz, cel siebie samej, samego, a może cel życia? W dzisiejszym odcinku opowiemy sobie o tym, czy to źle mieć cel, czy może lepiej żyć z dnia na dzień, czy może zostać człowiekiem sukcesu, czy gdy planujesz swoje cele, robisz to dla siebie, czy właśnie dla innych. Dlaczego nie wszystkie plany udaje mi się zrealizować? Na przykład dlatego, że nie wszystkie okazują się tak ważne, jak to mi się wydawało na początku. Nie każdy z nich udaje się zrealizować z obiektywnych przyczyn, chociażby COVID dziewiętnaście, który się pojawił rok temu. Zaś gdy nie dowożę z własnej winy, czuję się kiepsko. Roztrząsam czemu, jak mogłabym to zrobić inaczej, kogo poprosić o pomoc i tak dalej, i tak dalej.
Okazuje się, że siła, a raczej rozwiązanie tej sytuacji tkwi w prostocie. Wystarczy odpowiedzieć sobie na poniższe trzy pytania. Czy wierzę w siebie? Wiara w siebie i swoje możliwości to czynnik numer jeden, tak zwany fundament. Wszystkie badania naukowe pokazują, że bez tego daleko nie zajdziemy. Więcej o tym, jak zbudować pewność siebie, znajdziesz w moim odcinku o tytule Pewność siebie. Drugie pytanie. Po czym poznasz, że osiągnęłaś cel? Czy samo wykonywanie tego zadania będzie sukcesem, czy efekt, jaki wykonanie tego zadania przyniesie, będzie sukcesem? Czy to, że dobiegniesz do mety się liczy, czy to, że zdobyłaś medal jest dopiero osiągnięciem? Bardzo pomoże Ci to doprecyzować plan Twojego działania. I trzeci punkt. Czy gdy osiągasz swoje cele, robisz to dla siebie czy dla innych? Jeżeli robisz różne rzeczy, projekty dla innych i nazywasz to sukcesem, to trochę tak jakbyś wrzucała komuś swoje wynagrodzenie do jego skarbonki i mówiła, że jesteś bogata. Sukces osiągamy wtedy, gdy pracujemy na siebie. Poczucie spełnienia daje nam właśnie osiąganie swoich, swoich własnych celów. Szczęśliwa mama to szczęśliwe dzieci. Spełniona zawodowo mama to inspiracja dla dzieci. Dlatego zadbaj o siebie i osiągaj swoje cele. Zatem po co wyznaczać sobie cele? W życiu zawodowym dla każdego przedsiębiorcy to chyba oczywiste, po to, by firma się rozwijała. No właśnie, rozwijała. W życiu osobistym jest podobnie. Chodzi o to, aby nie stać w miejscu. Dodatkowo wśród zalet wyznaczania sobie celów można również wymienić ułatwianie sobie życia, kierunek, gdy mamy wyznaczony, uspokaja, istnienie celu motywuje nas do działania, nie okłamujemy siebie, bo robimy weryfikację tego, co sobie założyliśmy. Jak widzisz, z dobrym planem i sensownym celem żyje się po prostu łatwiej. Choć są wyjątki. Niektóre osobowości czują się skrępowane nakładaniem na siebie dat i ograniczeń. I o ile udaje się żyć im szczęśliwie, to nie ma w tym problemu i mają do tego oczywiście święte prawo. Potrafią dużo lepiej cieszyć się tym, co mają. Doceniają chwilę, bycie tu i teraz. I jest to coś, z czego warto czerpać, szczególnie ci z nas, którzy przez cały czas gnają przed siebie. Mówię oczywiście o osobach, które mają talent elastyczności. I ta elastyczność to jest to bycie tu i teraz, bo ci, co gnają, to już jest aktywator i lub osiąganie. Dobór właściwego celu jest bardzo istotny. Myślisz, że to łatwe i proste? Otóż niestety nie. Nie chodzi tutaj o świadomość tego, co, czego chcemy, aczkolwiek znam wiele osób, które de facto nie wiedzą, czego chcą. Natomiast chodzi o to, że większość z nas poświęca zbyt mało czasu na poznanie siebie samego i uczenia się właśnie tego, kim jestem i co mogę i co chcę mieć. Chodzi mi tutaj o dobór takiego celu, który nie tylko chcemy osiągnąć, lecz którego realizacja jest, powiedzmy, bardziej w zasięgu naszych możliwości, bardziej niż mniej.
Pamiętaj, nikt tak naprawdę do końca nie wie, co możesz osiągnąć. Nawet czasem ty sama tego nie wiesz. I kluczowa jest tutaj banalna prawda, że punktem wyjścia każdej drogi jest wiara, że uda nam się gdzieś dojść, że osiągnie się swój cel podróży. Nadzieja, pewność, że mi się uda, wiara w siebie, pokonywanie swoich słabości, czy raczej przekonań o tym, że je mamy. Bo ty nie masz słabości. Ty tylko myślisz, że je masz. Nie byłoby pierwszych machin latających i samolotu, gdyby nie wiara, że człowiek może latać. Nie nagrywałabym tego odcinka czy podcastu, gdyby nie przełamanie mojej bariery mówienia tylko do mikrofonu zamiast do człowieka i gdyby nie nadzieja i wiara w to, że dla ciebie będzie to ważne, aby usłyszeć to, czym ja chcę się podzielić. Czasem jest tak, że jedno planujemy i zamierzamy, a drugie nam wychodzi. <laughs> I to nawet trzymając się planu, bo realizacja przecież każdego celu to wielka podróż w nieznane. Ja lubię takie podróże. Wyobrażam sobie, że płyniemy w nieznane, odkrywamy nowe lądy dzień po dniu i nikt do końca nie wie, co go spotka i nikt nie jest w stanie przygotować się na każdy możliwy scenariusz. I tutaj pięknie na przykład sprawdza się talent organizator, który z jednej strony układa pewien schemat podróży i oczywiście myśli o swoim celu, natomiast jest bardzo elastyczny wtedy, kiedy nadchodzą zmiany. W tym roku ustawiłam sobie dwanaście takich punktów, do których chciałabym dążyć, takich punktów na horyzoncie. Były one podzielone na różne grupy. Jedna grupa finansowa, druga grupa kreatywna, trzecia wizerunkowa, czwarta dotycząca mojego rozwoju, piąta dotycząca rozwoju moich klientów, czyli ciebie. Z tych dwunastu celów czterech nie udało mi się zrealizować. Czemu? Myślę, że z jednej strony trochę za dużo było tych celów jak na jeden rok. Myślę, że niektóre z nich jednak były zbyt ambitne. <laughs> A może nie zaczęłam ich nawet realizować i trwałam w oczekiwaniu, aż same się zrealizują. Brzmi znajomo? Jest jeszcze jedna kwestia, o której chciałabym powiedzieć, a mianowicie percepcja postrzegania tego samego celu przez dwie różne osoby. Otóż każdy patrzy na niego z innej perspektywy. Na przykład chciałbym zostać milionerem. Dla jednej osoby jest to jasno określony cel, który realizuje się, gdy na swoim koncie zgromadzi jeden milion złotych lub gdy jego majątek zostanie wyceniony na jeden milion złotych. Jeśli jest to jednak cel określony metaforycznie, wtedy ktoś, kto zarobi pięć tysięcy złotych czy dziesięć tysięcy złotych lub inną większą kwotę, może uznać, że właściwie już jest milionerem, bo kwota, jaką zgromadził, pozwala mu na nieporównywalnie więcej niż ta, jaką miał wcześniej.
Dlaczego tak się dzieje? W dużym uproszczeniu, w zależności od nas samych i szeroko pojętych możliwości, cele różnią się między innymi czasem realizacji, czyli długo, średnio i krótkoterminowe, charakterem tej realizacji, czyli strategiczne czy operacyjne, obszarem obowiązywania, czyli wspólne, obszarowe czy też prywatne, osobiste i stopniem właśnie precyzyjności, ogólne lub konkretne. Jak zwiększyć szanse realizacji mojego celu? Podpowiem Ci siedem uniwersalnych zasad, które mogą wesprzeć Cię w Twojej realizacji marzeń. Numer jeden. Mniej celów zamiast więcej. To się tyczy również syrówki. <laughs> Prawie zawsze bierzemy na swoje barki zbyt wiele i zbyt różnych rzeczy. A tymczasem należy sobie ustawić mniejszą ilość celów. Właśnie patrz moje dwanaście punktów. Warto zadać pytanie, czy to jest naprawdę ważne? Co się stanie, jeśli nie uda mi się tego osiągnąć? Czy mogę przesunąć to na za rok? Istotne jest ustalenie priorytetów, bo jak powiedział Peter Drucker, ekspert od zarządzania, efektywni ludzie robią najważniejsze rzeczy w pierwszej kolejności, a mniej ważne pomijają. Dwa. Mniej celów, ale za to dużych. Ponieważ posłuchaliśmy się punktu pierwszego, to w kontekście osobistym ważne jest, aby pamiętać o dobrze dobranym celu, który rzeczywiście realnie jest dla nas ważny. Tylko takie działanie ma sens, zwłaszcza gdy ograniczymy liczbę celów. Starajmy się pozostawić takie, które coś znaczą, gdy je osiągniemy. Tylko te cele pozwalają przekraczać własne granice i będą rzeczywiście satysfakcjonujące wtedy, kiedy je osiągniemy. Dzięki nim się lepiej rozwijamy, będziemy rozwijać, a ich realizacja wyzwoli w nas dodatkową właśnie motywację. Większość osób ma wiele małych zadań, gubią się w nich, ciężko pracują, a gdy ktoś zapyta, no dobrze, a co tak naprawdę zrobiłeś, to wtedy oczywiście odpowiadamy, no byłem bardzo, bardzo zajęty, ale co takiego dużego zrobiłem, ciężko jest mi powiedzieć. To brzmi jak talent osiąganie, prawda? Punkt trzeci. Nierobienie czegoś może być również celem. Przy ustalaniu celów ludzie zazwyczaj zadają sobie pytanie, co powinienem, co muszę, co chcę, a skuteczni ludzie zadają odwrotne pytanie, co powinienem zrobić, a czego już nie chcę robić? Bo zaniechanie robienia czegoś również jest celem, tak samo jak robienie czegoś dodatkowego. Cztery. Kwantyfikuj swój cel. Tak, tak, wiem, brzmi strasznie skomplikowanie, lecz kwantyfikacja to ilościowe ujmowanie zjawisk sformułowanych opisowo.
Oj, wcale nie prościej, <laughs> a więc wychodząc za rządczo-ekonomicznego bełkotu, pamiętajmy, aby zadać sobie pytanie, co chcemy osiągnąć w danym czasie, jak również ważniejsze pytanie, co należy osiągnąć. Generalnie kwantyfikacja celu sprowadza się do określenia rezultatów, jakie chcemy osiągnąć w możliwie najbardziej precyzyjny sposób. pięć. Uważaj na sprzeczne cele. Wydaje się oczywiste, ale zbyt często umyka fakt o możliwości wykluczenia się celów, jakie przyjęliśmy. I nie chodzi tutaj jedynie o jaskrawe wykluczanie się celów, lecz również przyjęcie takich, które utrudniają realizację każdego z nich z osobna. Dajmy na to przykład. Ktoś postanowił zostać cukiernikiem i piec wyśmienite torty, a jednocześnie przy własnej nadwadze zrzucić zbędne kilogramy. To jeszcze jest wykonalne, a wektory tych celów nie są wprost przeciwstawne, lecz jak chyba przyznacie, realizacja tych dwóch celów jest znacznie trudniejsza niż każdego z nich z osobna. Cukiernik musi kosztować, smakować, próbować i najczęściej porusza się w obrębie słodkich wypieków, czyli tych z cukrem. Oznacza to większą pokusę podjadania i bodźców pobudzania swojego apetytu. Ktoś będący na diecie w takiej pracy odczuje znacznie większy dyskomfort i będzie miał znacznie większą trudność z zachowaniem reżimu żywieniowego. Wyjściem z tej sytuacji może być korekta jednego z tych celów na mniej kolizyjny, na przykład zostanę cukiernikiem piekącym torty dla diabetyków, wegan czy wegetarian. Punkt szósty. Im trudniejsza sytuacja, tym bardziej krótkoterminowe cele. Gdy przed realizacją celu Twoja sytuacja początkowo jest bardzo trudna, to warto przemyśleć, czy przypadkiem nie wyznaczyć sobie zamiast tego długoterminowego celu jakiś szybszy w realizacji. Jaki będzie tego efekt? Będziesz mieć większą motywację do realizacji tego mikrocelu, a po sukcesie wyznaczysz sobie kolejny. I tak krok po kroku, kroczek po kroczku, stópka po stópce <laughs> zrealizujesz właśnie ten większy i wymarzony cel. Jest to taka psychologiczna sztuczka. Łatwiej skoncentrować się na czymś, co przynosi szybki i zauważalny efekt, niż czekać długie lata na skutki długoterminowej pracy. Oczywiście nie byłoby prawdziwie wielkich i znaczących sukcesów, gdyby nie wspomniana długoterminowa praca. Jednak łatwiej ją znieść, wyznaczając sobie właśnie te małe, drobne kroki i cele.
Mając ambicje, najlepiej, aby szereg krótkoterminowych celów podporządkować jakiemuś większemu. Dzięki temu nie będziemy rzucać się z kąta w kąt na naszej życiowej drodze. Tylko po prostu wytrwale i konsekwentnie będziemy dążyć obraną ścieżką za pomocą tych właśnie stópek, kroczków, krótkoterminowych celów, po to, aby zdobyć ten wypragniony, wymarzony, długoterminowy cel. Punkt siódmy i ostatni. Pamiętaj o środkach i zasobach. To kluczowy fundament realizacji celów. Przyjmując dany cel, powinieneś mieć świadomość, co jest potrzebne do jego wykonania. I tu pojawia się właśnie kwestia zasobów. One są tym, czego będziesz potrzebować, w oparciu czego czasem formuje się cel. Powszechnie mówi się: mierz siły na zamiary. A więc innymi słowy, określaj cel w oparciu o swoje zasoby. Z jednej strony jest to bardzo mądre, aby tak się przygotowywać do działania i realizacji celu. Z drugiej strony to myślenie często bywa krytykowane, ponieważ w pewnym sensie nas ogranicza, choć zdecydowanie urealnia realizację tak ukształtowanego celu. Jednak gdyby każdy tak myślał, wiele wynalazków by nie powstało, a wiele odkryć nie miałoby miejsca. I tutaj pojawia nam się przepięknie talent optymisty, który wierzy i ma nadzieję, że wszystko będzie dobrze, wszystko się uda i niewiele myśli o zasobach. Ma tą wiarę w sobie, ten żar. Po to są trudności, by je pokonywać, a problemy, by je rozwiązywać. I tu z kolei pojawia się talent naprawianie, który uwielbia rozwiązywać, uwielbia naprawiać tu i teraz to, co nie działa. Tylko aby w tych swoich celach nie popłynąć znowu z kolei zbyt daleko, istotne jest właśnie mierzenie swoich zasobów i możliwości. Niekoniecznie cel już na starcie powinien być im podporządkowany, co z kolei bardzo lubi robić talent rozwagi. Rozwaga lubi powiedzieć: tego nie mamy, tamtego nie mamy, to nam się nie uda, tutaj nie wiadomo, czy mamy zaopiekowane. Tak więc oczywiście bardzo z dużą uwagą <laughs> słuchamy talentu rozwagi, niemniej jednak, żeby wyjść do przodu, żeby rozpocząć, żeby zrobić ten pierwszy krok, warto po prostu zacząć. Reasumując, zawsze powinniśmy mieć świadomość, że nie każdy założony cel uda nam się zrealizować. Jednak ważne, aby próbować i wyciągać wnioski z tych prób. Zastanowić się, dlaczego nie osiągnęliśmy danego celu. A w ogóle na samym początku, czy warto było realizować dany cel? Czy faktycznie on był naszym celem?
pagórkiem, a może górą do zdobycia. Jeśli mamy jakieś wątpliwości, taką wspinaczkę lepiej jest przełożyć i jeszcze raz zastanowić się nad własnymi priorytetami w życiu, dostępnymi zasobami, możliwymi środkami finansowymi w planowanej pracy właśnie nad tym celem. Dzięki temu nie wyruszymy w podróż, której tak naprawdę nie chcemy, nie potrzebujemy i więcej niż pewne nie ukończymy. A gdy już zdecydowaliśmy się i wybraliśmy nasz cel, gdy nie jest on ani za mały, ani za duży, gdy rozpisaliśmy plan jego realizacji z konkretnymi datami, gdy jest wystarczająco specyficzny i konkretny, w pełni mierzalny, wystarczająco ambitny, określony w czasie oraz realistyczny, dostosowany do naszych możliwości, wtedy zanim się obejrzymy, punkt po punkcie będziemy świętować kolejne małe kroczki, aż wreszcie nam się uda i osiągniemy to, co zamierzaliśmy. Czego Tobie i Tobie i nam wszystkim życzę. Pamiętaj, aby świętować i cieszyć się z tego, co udało Ci się zrealizować. To bardzo, ale bardzo ważny aspekt udanej realizacji kolejnych celów. Do miłego usłyszenia.